Cześć Wam wszystkim, witamy Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka i rozpoczęła się właśnie nasza wyprawa. Gdzie?
Do Konina!
Tak jest, będziemy wędkowali na ciepłych kanałach yy, Gosławice i nie należy ta woda do Polskiego Związku Wędkarskiego, tylko do yy, rybactwa Gosławice. Z tego co się już zorientowałem, bo tam właśnie trzeba było zapłacić zezwolenie za wędkowanie. Kanały są zasilane wodą, która wypływa z dwóch elektrowni i oczywiście ma, powiedzmy, że jest na dodatniej temperaturze, czyli ma większą temperaturę, jest cieplejsza niż taka zwykła woda płynąca, nie wiem, no, w rzece, będąca w stawie teraz w tym okresie. Mamy nadzieję, że ryba dzięki temu, że ta woda tam jest cieplejsza, będzie żerowała i będziemy mieli okazję się dobrać w końcu do jakichś ryb właśnie tam. Wędkowanie tam kosztuje trzydzieści złotych za jeden dzień, sześćdziesiąt złotych za trzy dni, sto czterdzieści złotych za okres zimowy pół roku, a za cały rok nie mam pojęcia, jak to tam wygląda, bo nie znalazłem takiej informacji, bo nawet nie szukałem, nie byłem ciekawy, mówię wam tylko to, co widziałem na samym początku. Zapakowaliśmy się i będziemy tam wędkowali dzisiaj oraz jutro. Nocować będziemy w agroturystyce. W agroturystyce dowiedziałem się, że mają komercję, staw komercyjny. Możliwe, że jak nic nie złapiemy na tym kanale, to pójdziemy na tą właśnie komercję sobie wieczorem coś powędkować. I ten materiał będę chciał podzielić na dwa dni. Oj, rzuca po dziurach, jak weź, omijaj dziury. <laughs>
A co ja mogę zrobić, jak one wyrastają spod <laughs> drogi momentalnie?
No,
Za autem jedziesz, nic nie widać.
polskie drogi.
Tak.
I może jak coś na tej właśnie komercji połapiemy, film podzielimy na dwie części. Będzie z dzisiejszego wyjazdu, za tydzień zobaczycie kolejną część. Mam nadzieję, że uda się coś złapać. Na początku dzisiaj plan jest taki. Dostaliśmy kilka informacji, gdzie możemy wędkować i dostaliśmy kilka informacji, gdzie możemy jakiś ryb się spodziewać. Dziękujemy wszystkim, którzy nam te informacje dali, bo na Profilu, profilu na grupie, która jest powiązana z wędkarskim w okolicy Konina, yy, zadałem pytanie i kilku wędkarzy się zgłosiło, więc dziękuję Wam za to, że daliście nam jakiekolwiek informacje. Tylko kłopot jest z tym, że ci wędkarze, co się zgłosili, to oni <laughs> wszyscy łapią ryby ogromne. Tam jest yy, zalew Gosławice, yy, na którym można łapać potężne karpie, sumy i tam mało kto chyba jeździ na feedery, tak jak my, żeby pobawić się z płotką i z leszczem. I oni nam powiedzieli, że jak chcemy pojechać złapać suma teraz albo karpia, to od razu tam siądziecie i tam na pewno złapiecie. No ale my jedziemy na feedery. No to za bardzo nam pomóc nie mogli, ale mówią, że kiedyś łapali na tych kanałach leszczyki i płotki, więc nam tam trochę doradzili, gdzie, gdzie siadać, więc dzięki chłopy, że nam pomogliście. Mam nadzieję, że wasze rady się przydadzą i że uda się złapać pierwszą rybę w tym roku. Oczywiście w sezonie letnim też się chyba tam wybierzemy, jeśli tam piszecie, że są tak piękne ryby i łapiecie ich w ciągu roku tak dużo. Widzimy się chyba na miejscu. Zostało nam jeszcze około trzech godzin drogi. Ile tam jest na nawigacji?
Będziemy, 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 będziemy. Nie wiem.
Nie ma podsumowania, ale chyba gdzieś około trzech godzin, więc patrzymy na drogę, a nie w kamerę, żeby bezpiecznie dojechać do celu. Muszę go pilnować, bo to wariat, pirat drogowy, jakich mało.
A już bez przesadyzmu.
Zbliżamy się już właśnie do naszego punktu docelowego, czyli na ciepłe kanały w Gosławicach. Przed nami pierwsza elektrownia, bodajże to jest elektrownia Konin. I właśnie z tej elektrowni jest przerzucana woda do tego kanału, na którym będziemy dzisiaj wędkowali. Raczej objedziemy kilka miejscówek, jeśli na jednej się nie będzie nic działo, będziemy po prostu zmieniali miejscówki, aż w końcu gdzieś może trafimy na jakieś ryby. A teraz Wam pokażę właśnie zarys kominów z tej oto elektrowni.
Wjechaliśmy na miejsce, jak możecie zobaczyć, jest przed nami kanał. Właśnie tak oto wygląda. Są to dwa kanały połączone ze sobą, bo jak możecie zobaczyć, tam wyżej się łączy jeden z jednej elektrowni, drugi z drugiej. Dotknąłem wody, wcale nie jest taka super ciepła, ale na pewno nie jest aż tak źle, żeby cierpły ręce. Zobaczcie, już ma Przemek bluzę, Giętka Wędka, obróć się. Jest! Czapeczkę też ma, elegancko. Super. I wyciągniemy sobie po wędce, tako zarzucimy, będziemy szukali ryby z tego względu, że zapewne ona gdzieś się grupuje. Wyżej nas widzieliśmy hodowlę ryb, były normalnie kosze, kraty w wodzie i tam chodził pan i karmił je peletem Aller Aqua, podrzucał troszeczkę. Pełno tutaj jest ptactwa, które je ryby. No ale co się dziwić, no w końcu takie rybna, rybna miejscowość, można powiedzieć. Próbujemy zarzucić po wędce, zobaczyć, czy cokolwiek będzie skubało. I jak coś, to będziemy się tym kanałem wzdłuż przesuwać w stronę Lichenia. Po pół godziny, po jednej wędce i tam, gdzie trafimy na jakieś ryby, to tam dopiero przysiądziemy i będziemy próbowali coś wyciągnąć więcej. I pewnie cała ryba z kanału jest pod tymi sieciami. Sobie siedzi. Bo tutaj dużo żarcia dają.
Ale on dużo jest.
Sam jesiotr, sam jesiotr, no. Zrobimy zbliżenie, może będziecie widzieć.
W tam samym rogu jaki fajny jest jeden, nie?
No, widzę go.
A już uciekł.
O. Ale myślę, że będziecie widzieli. A my jedziemy szukać dalej miejscówki. Byliśmy właśnie poniżej tej hodowli, ale niestety poświęciliśmy godzinkę, nie udało nic się złapać. Jedziemy w następne miejsce, jest tutaj dużo kanałów, więc będziemy próbowali na każdym po trochu. I dobra wieść jest taka, że widzieliśmy jesiotry, to wy też je widzieliście. Druga dobra wieść jest taka, że widzieliśmy jakieś drobne płotki w jednym kanale, ale nie dobraliśmy się do nich, bo stały tylko i wyłącznie nad pasmem trawy. A my musieliśmy rzucać na środek, bo tam nie było trawy. No i wracamy z czwartej miejscówki. Po drodze jeszcze jeden kanał mijaliśmy, zajedziemy na niego. A później pojedziemy pod samą elektrownię na sam zrzut wody, tam gdzie karpiarze często siadają, tylko tam nie można autem dojechać, trzeba będzie przejść przez tory.
No i tyle, no i zobaczymy, co to z tego będzie, ale mamy alternatywę jeszcze jakąś, więc może się uda coś wydłubać dzisiejszego dnia. Tylko dzień nam się kończy, już piętnasta, jeszcze ze dwie godziny będzie tak dość jasno. Jeszcze pół godziny poświęcimy na ten kanał teraz, co wracamy po drodze, co żeśmy go minęli. Później pod elektrownię i będziemy mieli już jakiś zarys, co robić jutrzejszego dnia. A jak wędkujemy, żeście nawet nie widzieli jeszcze. Wyciągamy samochodu tylko po jednym federze. Wiaderko zanętą, zarzucamy, opieramy federa o to wiaderko. No i czekamy, aż pół godziny, jak coś się wydarzy. Jak ryba jest w łowisku, to gdzieś tam albo robaka powinno wyciągnąć, albo jakieś branie być. No ale niestety nic takiego jeszcze się nie wydarzyło. Lecimy na piątą miejscówkę, a szósta to elektrownia na sam koniec. Mam nadzieję, że może gdzieś coś uda się jeszcze złapać dzisiaj. I tak to właśnie wygląda. Jak możecie zobaczyć, wędki, które mamy zarzucone. Jedna jest tu, Przemka. Tak to wygląda. Szybko, pół godziny na każdym kanale. U mnie tak. I lecimy dalej. No chcemy znaleźć sobie jakieś odpowiednie miejsce do jutrzejszego wędkowania. Została nam jeszcze elektrownia. Dopiero tutaj zarzuciliśmy w tym kanale wędki. Czekamy pół godziny, lecimy w kierunku elektrowni. No i tam będziemy próbowali złowić jakąś rybę. Chyba że tutaj się uda coś złowić, to się rozstawimy po prostu już tak jak należy z zanęceniem miejscówki. A jak się nie uda, no to niestety alternatywę jeszcze mamy jedną, jeśli na tym ostatnim kanale nie będzie ryb. No i jest ostatnia miejscówka. Już wam ją pokazuję, jak to wygląda tutaj wokoło. Kanał naprawdę szeroki, połączony z jeziorem i za moimi plecami elektrownia. Zobaczcie, jak z tej elektrowni się dymi. Potężnie. A woda jest dosyć ciepła. Rękę jak do niej wkładam, to jest taka dość przyzwoita. Na pewno nie jest chłodna, tak jak u nas w naszej okolicy teraz w ciągu tej zimy. Ręka nie cierpnie w wodzie, można spokojnie wymieszać zanętę, można umyć ręce. Oczywiście jest cieplejsza niż tak normalnie. No.
To żeśmy robili tak, że jak się jeździło po różnych miejscowościach, kupowało się lokalne piwka.
No. A my kupiliśmy lokalne piwko u siebie w domu.
I, po, i zrobiliśmy błąd.
<laughs> No. Nie, nie chciałem już po sklepach łazić, szkoda czasu by było.
No bo szkoda byłoby czasu.
Jakie wrażenia po dzisiejszym wędkowaniu?
Fajne.
Chociaż nic nie złapałem.
Nic nie złapałem.
Ale jesiotra widziałem.
Zerwałem zestaw w ostatnim rzucie, gdzie mieliśmy <laughs> mieć najlepszą rybę. <laughs> Bo najbliżej kanału.
<laughs> No i guzik, nic z tego nie wyszło.
Guzik, tak jak mówisz.
Jesteśmy już w pokoju, to jest nasz pokój. Może live'a jeszcze zrobimy, ale to wy będziecie szybciej wiedzieli, niż ten film się pojawi na internecie. No i nic, przygotowujemy sobie jeszcze żarełko. Zobaczcie, ile mamy dobrego żarcia. Wzięliśmy sobie po cztery piwka, bo jest godzina siedemnasta, więc na spokojnie możemy wypić. Rano o siódmej dopiero się zbieramy. Do tego ogóreczki kiszone, pomidorki, bigosik, paróweczki, wędliny, masełko i chlebek. Mamy tego jedzenia dość sporo. Możemy sobie posiedzieć, pogadać, bo będziemy jedli podczas live'u. Zaraz to wszystko sobie porozkładamy i możliwe, że rozpoczniemy live.
Tak.
Wrócimy jeszcze kamerę. Masz tą koszulkę.
Sprawdzi.
Słuchajcie, a jeszcze Przemkowi ubrania przyszły. To wam pokażemy. Jakie fajne koszulki. I to są z takiego przewiewnego materiału. Fajnie to wygląda. Pokażmy z drugiej strony. Jest Przemek. Super. Rewelacja. A polary też już są. Yy, tam masz powieszony? Właśnie daj go. Nie, to mój. No ale to bez różnicy, one są takie same.
Jaki twój, jak mój?
To mój, ja sobie go tam powiesiłem, kurtkę swoją powiesiłem, polar sobie powiesiłem. A tak wygląda polar. Też elegancko. Fajnie jest. Nie jest to taki polar na zimę, żeby był, ale pod kurtkę na przykład, albo na wiosnę, yy, na wieczór w lecie, albo na wczesną jesień, to w sam raz taki fajny, jakby rano jeszcze było chłodno, a później by się miało cieplić, to można zrzucić go ewentualnie. No i tyle. Przyszykujemy sobie jedzonko. Wypijemy sobie piwko. Czas jakoś zleci. Jutro siadamy typowo jak najbliżej elektrowni Pent, P, jak ona się nazywa? Pątnów?
Pątnowice.
Pątnowice, o właśnie, tam jest kanał Pątnowice, Pątnów, kanał, jakoś tak się on nazywa, jest najbliżej elektrowni, zaraz Przemek sprawdzi, to wam powiem. O, to jest ten, tylko musisz wyłączyć to. To musisz wyłączyć. O, jezioro się nazywa Gosławice, a to jest kanał Pątnów, tak?
Gosławice.
Jak ta elektrownia się nazywa?
Pątnów.
Pątnów, no i kanał Pątnów, właśnie tak jak mówiłem, elektrownia Pątnów i kanał Pątnów. Tam usiądziemy, jest najszerzej, najgłębiej. Wydaje się, że dno jest najlepsze, bo nie jest zarośnięte, więc mam nadzieję, że tam się uda jakieś rybki złapać. A my rozpoczynamy z taką małą, fajną biesiadę.
Właśnie żeśmy się obudzili. Szykujemy się do śniadanka. Przemek, pomachałbyś wszystkim. To jest już...
Szósta zero pięć, Dawid nie chce mi dać pospać.
To już jest późno, już powinniśmy być nad wodą. No no, szybkie śniadanko. Zbieramy się, lecimy do dwunastej. Dzisiaj powędkujemy, już ustawiamy się w jednym miejscu zaraz koło elektrowni Pętnów. No i albo coś wpadnie, albo coś nie wpadnie. Oglądaliśmy filmy na YouTubie. Okazało się, że jest tam nawet jakiś gatunek inwazyjny. A my żeśmy wczoraj nawet nie złapali gatunku inwazyjnego. To już jest coś nie tak. Jeśli tam jest miliard sztuk jakiejś takiej rybki, która powinna brać na wszystko, wszystko i wszędzie, to by jej nie złapaliśmy. No dobra, może dzisiaj się uda. Lecimy pod samą elektrownię, jak najbliżej ogrodzenia, o ile tam będzie wolne miejsce. Przemek właśnie mierzy temperaturę wody. Zaraz zobaczymy, ile ma. A my jesteśmy na razie przy pierwszym miejscu koło tak zwanego płotu, granicy, gdzie można wędkować na tym kanale przy samej elektrowni. Ale mamy jeszcze cynka, żeby jechać tam, gdzie te światła widzicie. Bo tam też niby koło jazu jest dobra miejscówka, więc tam jeszcze będziemy próbowali, jak tutaj przez godzinę nic się nie będzie działo. A na razie całych stanowisk nie przynosiliśmy, mamy rozłożone właśnie w ten sposób jak wcześniej. No i czekamy. Jaka jest temperatura wody, Przemku?
osiem stopni.
osiem stopni. Temperatura wody osiem stopni. Czekaj, czekaj. O, widać wszystko, widać elegancko. A tu jeżdżą pociągi sobie. I teraz ostatnie miejsce polecane przez miejscowego. Zobaczymy, czy coś uda nam się złapać. Tu poświęcimy najwięcej czasu i będziemy wędkowali już tak, jak to powinno wyglądać, czyli zanęcimy sobie odpowiednio stanowisko na określonym metrze i mam nadzieję, że uda się coś tutaj złapać. Pojechaliśmy już od elektrowni, teraz mamy przepiękny widok na elektrownię, a ja będę rozkładał fotel i szykował wędki do połowu. Poświęcimy trzy godziny. Jeśli nic się nie będzie działo, zbieramy się, jedziemy do domu. A jeśli coś się będzie działo, to może przedłużymy ten pobyt o kilka godzin i połapiemy jeszcze jakieś fajne rybki.
Do domu! W końcu!
Domu!
Jest nam tak zimno, dobrze, że w samochodzie już jest ogrzewanie. No niestety, ryb jak nie było, tak nie było ani jednej. Jednej chyba raka udało mi się takiego malutkiego złapać, jak byliśmy, ale nawet nie nagrywałem, bo już mi tak zimno było, mówię, że pierdzielę tego raka, do wody go, jedziemy do domu.
Tak.
No i możemy podsumować cały nasz wyjazd w tym momencie. Eee,
Jest coś podsumowywać?
jedna wielka porażka. <laughs>
Ale podsumowanie jest, można jedno stwierdzić, że piękne krajobrazy są tutaj.
Raczej tak.
Przy elektrowni.
Jest mnóstwo jezior, jest mnóstwo wody, niedaleko jest Licheń, a ktoś jest bardzo religijny, ale nawet ze względu na architekturę tych Lichenia, tam tych, tych sakralnych, można powiedzieć, budynków, kościołów, katedry licheńskiej, czy jak to tam się nazywa, można jechać sobie obejrzeć. E, ogólnie wyjazd fajny, no bo wiadomo, no, dobre towarzystwo to i wyjazd jest fajny. Żeśmy sobie spędzili, można powiedzieć, miło czas nad wodą, wieczorem żeśmy wypili sobie piwko, pogadaliśmy. Ale te ciepłe kanały to już nie są te ciepłe kanały, co pewnie były kiedyś, co oglądałem filmy, jak tutaj przyjeżdżali karpiarze, e, tej ryby było, jakiś inwazyjny gatunek, jak on się nazywał?
Eee, ten trzepiaczek amurski.
Trzepiaczek amurski, właśnie. Tego tysiące pod brzegiem pływało, na wszystko można było to łapać i, i w ogóle tego nawet śladu na, przez te dwa dni nie, nie, nie widzieliśmy, żeby gdziekolwiek ta rybka gdzieś tam pływała. I można powiedzieć, że e, mówią, że nie da się wszystkiego wytępić, a jednak człowiek dał radę nawet wytępić inwazyjny gatunek, bo na chwilę obecną w ogóle go nie było widać. Nie wiem, jak latem się tutaj e, sprawują te kanały i oczywiście i te jeziora, ale na pewno latem jest y, łatwiej o jakąkolwiek rybę. A te kanały już nie spełniają tej swojej takiej funkcji, no mimo tego, że osiem stopni ta woda miała, bo miała.
Tak, osiem stopni woda miała.
osiem stopni woda miała, bo Przemek zmierzył temperaturę. Ale niestety ryb nie było, nie udało nam się, nie było żadnych wskazań przez dwa dni kompletnie. Poświęciliśmy wczoraj yy, około sześciu godzin na jeżdżenie i sprawdzanie miejscówek. Dzisiaj jest godzina, która?
No piętnaście po.
Dziesiąta.
No to do dziesiątej, czy dwie godziny byliśmy, nie?
No od, od siódmej rano w sumie też żeśmy jeszcze dwa miejsca obłowili. Niestety nic się nie udało złapać.
Możemy chociaż sobie porozmawiać jeszcze w drodze powrotnej do domu. Przed nami trzysta pięćdziesiąt kilometrów.
Gdzie? dwieście siedemnaście kilometrów.
Ale ja od ciebie mam jeszcze ze sto osiemnaście chyba mam.
Tak.
Czyli ja mam jeszcze trzysta pięćdziesiąt kilometrów, można powiedzieć, do domu. Przem-, do Przemka dwieście czternaście, tam gdzie zostawiłem samochód. Jakie wnioski? Chcieliśmy zrobić coś nowego, pojechać w jakieś inne miejsce, które, y, ostatnimi czasy nie jest udostępniane na żadnym kanale. Nie udało nam się. Liczymy się z tym, że to jest jedna wielka porażka. <laughs> Cały wyjazd kosztował nas łącznie około czterystu, czterystu złotych, tak, na naszą dwójkę. Po dwieście złotych na głowę można powiedzieć, po sześćdziesiąt złotych, yy, zezwolenie na wędkowanie, sześć dych nocleg to mamy dwieście, sto dwadzieścia, no i tak około stówki będzie za paliwo.
Trzy nocleg. sto dwadzieścia.
No w sumie powiedzmy czterysta pięćdziesiąt złotych z jedzeniem i jeszcze po cztery piwka mieliśmy na wieczór, żeby sobie wypić. O. Dwa dni wędkowania, czterysta pięćdziesiąt złotych, zezwolenia, nocleg, paliwo, jedzenie. Jedzenie, które oczywiście sami żeśmy sobie kupili i zrobili, nie, nie, nie chodziliśmy po knajpach. Wyjazd, no zobaczymy. Wyjazd, y, oczywiście wędkarską porażkę, trzeba przyznać, że ona była, ale jeśli chodzi ogólnie o spędzenie czasu, to było dość przyjemnie i niech tak pozostanie. W każdym bądź razie nie zatrzymujemy się. To, żeśmy dostali teraz w dupę, zmarzliśmy, nic nie złapaliśmy, przejechaliśmy pół Polski, to wcale nie oznacza, że nie pojedziemy wędkować dalej. My się widzimy jak zawsze w każdą sobotę o godzinie szesnastej na kanale Giętka Wędka. Nie zapomniajcie zostawić łapki w górę, subskrypcji. Jesteśmy wariaty. A jeszcze są dwie opcje, możecie nas wesprzeć przy takich wyjazdach. Yy, I jedna opcja, yy, wsparcia to jest taka, że moglibyście zrobić zakupy w sklepie, z którym współpracujemy, Road Shop, link macie na dole w opisie do sklepu. A druga sprawa jest taka, że mamy też założone konto na Tipply, tam też jest link, więc jak ktoś jest chętny parę złotych nam do jakiegoś białego robaka dorzucić, żebyśmy mieli albo na paliwo, żeby gdzieś pojechać, to nie ma żadnego problemu, można nas dorzu-, nam dorzucić. Dziękuję za to, że jesteście z nami, dziękuję, że oglądacie nasz kanał. Widzimy się w sobotę. Trzymajcie się. Przemek, ładnie się pomachaj, pożegnaj.
Na razie.
Powiedz cześć, cześć, nie złapałem ani jednej ryby.
Eee. On złapał je tylko raczka.
Raka. <laughs> Nara, trzymajcie się, hej.